Jak wiecie z audycji, które prowadzę, że żyjemy w fantastycznych czasach, gdzie światło spływa niesamowicie. O właśnie, no i tutaj poproszę, wyciszę wszystkich jeszcze raz. Dobrze, więc w jakiejkolwiek sytuacji ktokolwiek z Was jest i się boi tego, co się dzieje, że straszą wojną, ja w ogóle muszę zrobić chyba audycję na temat fałszywych proroków i to dosyć mocno tak wyakcentować, ponieważ słuchajcie, jest ogrom wysypów w internecie ludzi bawiących się w jasnowidzenie, którzy powtarzają, powielają informacje, szczególnie jest to na różnych takich przestrzeniach religijnych, gdzie jest po prostu tak eskalowane, że będzie wojna i w ogóle straszenie. Są to naprawdę bardzo mocno fałszywi prorocy, jak to nazywał ich Jezus. I to jest ta właśnie walka o nasze pola energii teraz, tak, żeby nas zastraszać, ściągać nas w dół energetycznie, żeby zamykać naszą świadomość jako pole energii, bo tak jak już wspomniałam w którejś audycji, jeżeli ktoś tego jeszcze nie słyszał, to wytłumaczę, o co chodzi, że kiedy się karmisz takimi rzeczami i wchodzi w ciebie częstotliwość, ona wchodzi bardzo subtelnie, że my tego nie zauważamy i zaczyna budować pewną dominującą sygnaturę w twoim polu energii, sygnaturę, która zamyka, zaniża, która cię straszy. Zmierzam do tego, że kiedy dajesz się straszyć różnym rzeczom i chociażby tak samo teoriom spiskowym, które są prawdziwe, oczywiście, że tak, że ciemna strona ma pewien plan, żeby zniewolić ludzkość, ale ten plan już absolutnie nie ma szans, nie ma szans w ogóle się zrealizować, dlatego że za dużo jest świetlistych nas, którzy po prostu czują obecność Boga i zmieniają matrycę i to wszystko się coraz bardziej przesuwa. Słuchajcie, fala przebudzenia ludzi dopiero jest przed nami i ta fala będzie niesamowita eskalacja. To jest przed nami, czyli my się jakby wznosimy, pierwsza fala tej awangardy, jak to nazywam, później będzie sytuacja, że będziemy się jakby Jakby to Wam wytłumaczyć, że pierwszą falą taką mieliśmy, żeby się wyalienować od tego, co jest na zewnątrz, bo boli, bo jest ciężkie, bo jest niefajne, bo cały ocean emocji, które teraz eskalują w zbiorowej świadomości i tak dalej. I to było dobre, żebyśmy się troszeczkę wyalienowali, porzucić media do mediów. To w ogóle nigdy nie będę oczywiście zachęcała, bo my świat informacji tego świata musimy porzucić, dlatego że on jest sprzeczny. To, co mówię w ostatnich wielu audycjach, do wymiaru nowej ziemi, do naszego królestwa. Wibracyjnie sprzeczny, dlatego że tam wszystko jest oparte na samych kłamstwach, takich ogólnych powiem, że nic nie możesz. A z tego wymiaru masz informację, masz częstotliwość, że możesz wszystko, bo jesteś Bogiem. I my tej ręki mamy się trzymać, a nie fałszywych proroków, nie świata, nie polityków, nie nawet wiedzy alternatywnej, co tam się dzieje i tak dalej, dlatego że plan ciemnej strony jest już na poziomie energetycznym, tym subtelnym, jest bardzo mocno rozpuszczony, więc on wszedł tylko na poziom materii, ale nie ma zasilenia w przestrzeni astralnej, energetycznej, więc w tej przestrzeni coraz więcej ludzi u władzy po prostu jest w coraz większym chaosie. Coraz większym chaosie i naprawdę mają zagwozdkę i kombinują, co tu takiego wymyśleć i zrobić jeszcze, żeby tych ludzi jeszcze jakoś nabierać, że my jesteśmy tacy silni, prawdziwi i żeby jeszcze więcej od nich wyrwać energii lęku. Więc nie ma to w ogóle żadnych szans i szkoda w ogóle na to energii, dlatego że jeżeli dajesz się teraz ściągać w dół, to chodzi o twoje pole energii, bo tak jak zaczęłam mówić, jeżeli postanowisz opuścić ciało w tej rzeczywistości, to twoja świadomość, jeżeli ciało nie wyewoluuje do odpowiedniej częstotliwości, wciągnie cię do kontynuowania inkarnacji na takiej matrycy rzeczywistości, jaką zapodaje nam zewnętrzny świat. Więc ja dziękuję, ja nie chcę już się bawić w te zabaweczki, w tą piaskownicę, w ten nocnik. Ja po prostu już podjęłam decyzję, że ja idę za obecnością Boga, czyli za wysoką częstotliwością, którą nie jest tak hop-siup utrzymać. Jest to wyzwanie. O co w nas chodzi w rozciąganiu świadomości, by połączyć przestrzeń materialną swojego ciała z przestrzenią świetlistą, czyli z naszą duszą, która w tych czasach wznosi się do coraz wyższych częstotliwości, nowych rzeczywistości, do których jesteśmy przeprowadzeni przez naszą cywilizację światła, która jest w innym wymiarze, ale nakłada się na tą piękną planetę poprzez nas, którzy się przebudzają. Więc skonstruowani jesteśmy w ten sposób, że zarządzają nami pola energetyczne, które mają różne częstotliwości.
Więc poznanie siebie, poznanie tego ciała, poznanie własnego umysłu, własnego świata serca, czyli świata odczuć jako energii, które po mnie chodzą i żyją, czyli stare przysłowie poznaj siebie, a poznasz Boga, jest to dzisiaj nadrzędne. Żeby to zrobić, trzeba wchodzić do środka. Jak? To nie jest coś takiego, że ja sobie coś pomyślę, że gdzieś wchodzę. Nie. Do środka, do wewnątrz to jest wychodzenie poza umysł, wychodzenie z przestrzeni mentalnej. I żeby z przestrzeni mentalnej wyjść, trzeba się rozciągnąć na swoje serce, dlatego że w tej chwili, do tej pory, w tej cywilizacji, tak jak nas uwarunkowano, że nam rozbudowano przestrzeń mentalną, czyli iluzję, którą Jezus nazywał światem, czyli ciągła wyobrażeniowość, do której jesteśmy przyklejeni, się utożsamiamy z każdym ruchem myśli i ciągle jesteśmy w bezwiednym rozmyślaniu, ciągle o czymś, o kimś, o czymś tam, gdzieś tam, kiedyś i tak dalej. I to jest iluzja, która okrada nas z energii życia, to ciało i nasze pole energii. Ponieważ jest po pierwsze ciągle myśląca i do tego jeszcze destruktywnie myśląca, czyli ciągle nas czymś strasząca. I to nawet już nie chodzi o eskalację jakiegoś wielkiego lęku, że grozi ci śmierć, czy że jest wojna. Najbardziej niebezpieczna jest informacja, która jest bardzo subtelna, czyli taka, która pozornie nie szarpie twojego pola energii i dlatego, że nie szarpie, dlatego jest niewidoczna i dlatego jest najbardziej niebezpieczna, że tak powiem. Energia, która ciągle płynie, niesie informacje i niesiona informacja w energii tworzy w niej rodzaj częstotliwości, czyli energia rozszczepia się na różne częstotliwości zgodnie z informacją, z założeniem, czyli systemem wiary, który mamy wdrukowany. A co my mamy wdrukowane? Mamy wdrukowane wiarę w świat, a nie wiarę w źródło. O źródle ten świat w ogóle nie mówi. Tak jak, czyli źródło, czyli mam na myśli oczywiście projektanta, jakkolwiek go nazwiemy. Ja nazywam go Bogiem. Kiedyś też miałam bardzo duże wyparcie na to słowo, ponieważ nie pasowali mi ludzie religijni i miałam bardzo mocne ego. Walczyłam ze wszystkimi, którzy wierzą fanatycznie w Boga. Natomiast dusza mnie tak przyciągnęła, że ja zrozumiałam, że to ja mam problem, nie oni, bo słowo Bóg jest neutralne i ma bardzo wysoką częstotliwość, tylko po prostu patrzyłam przez pryzmat kościelny, który bardzo mi nie odpowiadał i pewnie dużo osób z Was tak ma, więc chodzi o to, że nie czepiajmy się tego słowa, poznajmy swoje serce i zauważmy uczucia, jakie nadajemy jako znaczenie różnym słowom, koncepcjom, bo to jest, że tak powiem, prawdziwy wróg, na którego mamy patrzeć, a nie to, co jest na zewnątrz. Więc Kochani, dlaczego my nie możemy czytać informacji świata już dalej? Ja wiem, że to ego nie będzie się na to zgadzało, bo ego chce się karmić, ono chce blichtu świata, ono chce wiedzy, co tam się dzieje, bo ego jest osadzone na lęku, subtelnie na lęku, ono wierzy w brak i nami zarządza jako pole energii świata, które już się rozpuszcza w świetle i dlatego jest taka eskalacja jako niezgody, jako bólu, jako wstrząsu energetycznego, który przeżywamy. I teraz chodzi o to, że wychodzimy z systemu wierzeń i przekonania, że ten świat jest twoim panem. On nigdy nie był i nie jest i nie będzie. Twoim panem jest projektant, który stworzył w tobie ten świat, jest twój własny stwórca, na którego trzeba się nawrócić, ale nie w taki sposób, jak mówią to religie, tylko w sposób duchowy, nie rytualny, kulturowy, który jest schematyczny, oblepiony różnymi rytuałami, ciężki i tak dalej, który mówi, że Bóg gdzieś jest tam, a nawet jak mówi, że jest blisko, to zawsze jest separacja między czuciem, między tym, kim jesteś ty, a Bogiem, który cię stworzył i jest wywyższanie, a poniżanie człowieka, tak? Czyli stworzono w nas taki pryzmat, że jestem niegodzien, że jestem tylko jakimś tam marnym człowieczkiem, który ciągle musi, który jest niedoskonały i który ciągle musi się kajać przed czymś, co jest wielkie i trochę jakby wyzute z miłości. Taki obraz stawia Kościół, tak między innymi. Natomiast teraz chodzi o to, że źródło się chce z nami połączyć i to jest nowa ziemia, w której możemy żyć w jedności ze źródłem. I żeby to zrobić, żeby wejść do tej cichej izdebki, o której uczył Jezus jako cisza, która jest Bogiem, bo ego to jest ciągły bełkot, to jest świat, który ciągle się boi, który głośno krzyczy i ciągle cię wyciąga na zewnątrz, strasząc, że jest twoim Panem, że twoja egzystencja, twoje przeżycie jutra, za miesiąc, za rok, to, czy będziesz miała się w co ubrać, czy będziesz miała samochód, dom, mieszkanie, jedzenie, wszystko jest zależne od świata. Tak nas nauczył myśleć świat. A to wszystko jest kłamstwem. Dlatego, że twoja egzystencja pochodzi tylko i wyłącznie z twojego pola energii. Jesteśmy polem energii, bardzo inteligentnym polem energii, które jest kochające, jest światłem. I dzisiaj fizyka kwantowa również potwierdza, że wszelka materia, wszystko, co dotykamy, co się wydaje takie twarde, realne dla naszych umysłów, wszystko pochodzi z energii fotonowej, wszystko pochodzi z inteligentnego światła, które utrzymuje strukturę wszystkiego w całości poprzez odpowiednią częstotliwość, magnetyczną częstotliwość, która trzyma wszystkie molekuły w kupie.
że tak powiem, żeby ten przedmiot był taki realny, dotykalny. Więc dzisiaj, kiedy zaczynamy, mamy iść w drugą stronę, my nie możemy już iść za światem, my nie możemy patrzeć na to, co tam wymyślą i zostawmy to, bo to jest kanał, który tworzysz, przez który wchodzi do ciebie ta energia, ta częstotliwość świata poprzez informacje właśnie i maluje w twoim sercu, które jest potężne i które może ci dać wszystko, ale maluje w nim nieharmoniczną częstotliwość poprzez niskie uczucia i dlatego nie będziesz miała szansy dostać się do tego wymiaru, w którym wszystko możesz otrzymać bez, podkreślę, bez żadnego wysiłku. Ja wiem, że ja mówię dosyć odjechanie, ale bardzo, i bardzo konkretnie, ale dlatego, że to są właśnie takie czasy, że jeżeli się nie oderwiesz od Matrixa, to on cię po prostu wciągnie. On cię po prostu wciągnie. Na subtelnym poziomie. Ty sobie możesz mówić, no ale przecież ja nie oglądam telewizji, ja nie oglądam tych takich ważnych, straszących informacji, ja tylko sobie po prostu tak surfuję po internecie i tak sobie po prostu różne rzeczy śledzę. No i właśnie, że to robisz, to to w ciebie wchodzi, dlatego że absorbujesz różne energie, które również surfują po internecie i to jest niewidzialny świat kwantowy, którego nie zauważasz i to w ciebie wchodzi i zaniża cię od bardzo wysokiej wibracji, która się tutaj nakłada, w której nie ma myślenia, nie ma informacji, które śledzisz w internecie. Tutaj tego nie ma. Tu jest bycie, tu jest czucie, tu jest inny rodzaj absorbowania innej wiedzy, wyższej wiedzy, w której jest podstawowa informacja taka, że braku nie ma, nie ma czegoś takiego jak brak. Nie ma czegoś takiego, że ojejku, bo ja nie wiem, jak będzie wyglądała moja egzystencja, bo może mój zakład zamkną, bo szef, bo praca, bo inni. Tutaj czegoś takiego nie ma. Wysoki poziom świadomości to jest poziom wibracyjny, w którym ty czujesz, że wszystko jest po pierwsze dobrze w całym stworzeniu, że jesteś bezpieczna, bo jesteś kochana, zaopiekowana i przez to prowadzona i jest tutaj uczucie obfitości wszystkiego i że do tego wszystkiego ty w swoim polu energii masz dostęp. To jest nowa rzeczywistość. I teraz, żeby to poczuć, żeby się w tej, no inaczej jeszcze może powiem od innej strony, żeby się do tej nowej rzeczywistości wyższego wymiaru dostać, Nie da ci tej możliwości czytanie o tym wymiarze. Nie da ci to możliwości. Możliwość da ci doświadczenie, czyli wejście. Czyli nie przestrzeń mentalna, tak jak byliśmy do tej pory nauczeni, że sobie czytam i karmię umysł, o i się fajnie czuję, kiedy czytam, a kiedy książkę odłożę i zetknę się z różnymi energiami prozy życia, to się okazuje, że już nie czuję się tak dobrze, jak czytałam. To była pierwsza faza naszej ewolucji. Druga faza to jest praktyka. I bez praktyki, czyli doświadczania tego wymiaru, czyli wkładania wysiłku, wychodzenia z głowy, z przestrzeni stymulacji ciągłych informacji, które absorbujesz i które chce ego i ono cię swoją żądzą wypycha na zewnątrz, swoim uzależnieniem od świata zewnętrznego. Tutaj po prostu musisz pokonać własne ego, pokonać w sensie tego wysiłku, że ego chce tam, a ty się wycofujesz do środka i uczysz się każdego dnia być i żyć w obecności Boga. I wtedy zaczynasz żyć w magii, w uniesieniu, w radości, w poczuciu bezpieczeństwa, pokoju, miłości, obfitości, świętości. I zaczynasz widzieć i rozumieć w sobie, że czasu nie ma, że jest iluzja tego, co będzie i co cię świat straszy, ponieważ on jest osadzony w iluzji czasu. Co to może ci zrobić i co to będzie, że recesja, że coraz gorzej i tak, i tak dalej, i tak dalej. I ta narracja jest kłamstwem. Jeśli w to kłamstwo uwierzysz, to twoje pole energii przykleja się do tamtej informacji świata i ten świat cię zaczyna wciągać w swoją starą częstotliwość. Ja już nazywam starą, bo to już jest stara ziemia, ponieważ nowa tutaj jest i ona jest obecnością Boga w sercu każdego z nas, każdego, kto tę obecność w sobie wybiera. Jezus to nazywał Twoja wola, Ojcze, nie moja, Twoja wola.
I mamy nową.
Wyższą percepcję jako raj, który zaczynamy na tej planecie przeżywać w innym wymiarze niż świat, niż inni, którzy jeszcze gloryfikują przestrzeń mentalną. My jesteśmy osadzeni w sercu i widzimy i odczuwamy zupełnie inne rzeczy, które się zaczynają rozkładać w naszych indywidualnych życiach i zaczynają w matrycy, globalnej matrycy, jaką my, istoty, ludzie na jednej planecie, zaczynają się kolektywnie rozszerzać te nasze matryce i zaczynamy się do siebie przyciągać, przywoływać, tworzyć nowe, wspólne doświadczenia, do których jako inspiracja od środka będziemy prowadzeni, już jesteśmy prowadzeni i różne pomysły, różne rzeczy, różne projekty po prostu się będą wyłaniać w naszych sercach i będziemy je tworzyć tymi rękoma fizycznie w świecie, ale w sercu i w umyśle będziemy w innym świecie jako Królestwie, jak to nazywał Jezus, czyli w obecności tej jednej miłości, która jest bezwarunkowa i jest dla każdego, bezwzględnie dla każdego dostępna. Tylko każdy musi indywidualnie ją wybrać. Na tym polega właśnie ta wolna wola. Znaczenie ma to, czy ja patrzę na Boga, czy patrzę na świat, czyli na iluzję. Kiedy patrzysz na Boga, się rozkłada w twoim życiu i twoje życie zaczyna być coraz bardziej doskonałe. Także gorąco do tego światła zachęcam, żeby je pielęgnować w sercu. Pięknie pozdrawiam i dziękuję.